Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko i zapraszam na mały tutorial do gry Old World. Gra, która mnie naprawdę mocno poruszyła i dlatego chciałbym przedstawić takie wiadomości, które nie zawsze znajdziemy w tutorialu i nie zawsze znajdziemy też w innych miejscach, tak skondensowane jak to, co chcę dzisiaj Wam przedstawić. Pierwsza sprawa, mimo wszystko zapraszam do tego, żeby zrobić tutorial, który jest w grze. To jest podstawa, żeby w ogóle ruszyć tą grę. Po drugie, wejdziemy sobie tutaj na single player. Wszystko jest na razie po angielsku, także weźmiemy sobie nową grę. Do wyboru mamy różne nacje. Na początku weźmiemy sobie może Grecję. Grecja jest też w tutorialu jako pierwsza do rozegrania, dlatego to powinno być ok. Weźmiemy sobie Next. Weźmiemy sobie na początku ustawienia te podstawowe. To jest dla doświadczonych już graczy, jak to wszystko ustawić. My weźmiemy sobie te proste. Difficulty tutaj na sam początek radziłbym zaczą- zacząć od tej trudności. Później mamy mapę, dynastię i standardowe opcje. Także to mi się wydaje, że na sam początek ktoś, kto dopiero zaczyna przygodę z grą, powinno być jak najbardziej dobrym rozwiązaniem. Teraz tak, włączymy sobie grę. No tak jak widzicie, wszystko jest po angielsku. Ktoś, kto gra w tą grę, powinien te teksty czytać. Jeżeli ktoś nie zna angielskiego, to radzę wziąć sobie komórkę, wziąć sobie, ustawić Google Lens i po prostu tłumaczyć to, co jest na ekranie. I to naprawdę bardzo dobrze działa. Bez czytania ta gra traci bardzo dużo, bo część fabularna tej gry jest tak dobrze zrobiona i ta część fabularna jest tak mocno wpleciona w to, co gramy, że naprawdę byłoby błędem, gdyby nie korzystać z tego. Więc tak, na początku mamy możliwość postawienia pierwszego miasta i w tym przypadku będzie to miasto albo tutaj, w tym miejscu. Można wybrać sobie naszego settlersa, naszego osadnika i on tutaj pokazuje, jaki jest zakres naszych granic. Jeżeli tu byśmy postawili, to granice są trochę w innym miejscu i tu można sobie teraz tak wybrać, aby zająć jak największy teren i może nie największy, tylko zebrać jak najwięcej surowców. Tutaj mamy na przykład lawendę i tu mamy lawendę.
Dlatego, żebyśmy tutaj postawili, zbierzemy te dwie lawendy. Tutaj plusem by było to, żebyśmy mieli jakieś zboże. Tutaj mamy zboże, a może sobie weźmiemy zboże i to, tak jak tutaj oni nam proponują. Także to jest taka podstawowa sprawa, jeżeli chodzi o to, gdzie mają być nasze granice. Po drugie, bardzo ważna rzecz jest taka, jaką wybieramy rodzinę. Tutaj każda rodzina ma swoje właściwości, to należy czytać i bardzo dobrze rozumieć, co każda rodzina robi. Wydaje mi się, że tutaj na początek będzie dobra ta rodzina, z tego powodu, że od razu dostaniemy, tu wystarczy przycisnąć środkową, środkowy przycisk myszki, żeby ten tekst został unieruchomiony i można było z niego korzystać. Tutaj dostaniemy w tym momencie cztery kultury na rok, to jest ok. Później coś, czego w tym momencie nie będziemy za bardzo wykorzystywać, dopiero później, to są machiny oblężnicze, są tańsze i statki. Tu statków niestety w ogóle nie będziemy mieć, także tu chodzi tylko o machiny oblężnicze. Poza tym kopalnie i, i drewutnie będą dawać dwadzieścia procent więcej produkcji i rzeczy, które będą budowane na tych terenach zurbanizowanych, o, to są tutaj te, te dwa tereny w tej chwili, będą zajmowały dwa lata krócej. Ale główny powód, żeby wziąć tą rodzinę, to będzie to, że dostaniemy pracownika dodatkowego. I dlatego sobie to weźmiemy. I mamy pierwsze miasto. Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby dowiedzieć się, na jakiej zasadzie tworzone są tutaj, budowane są jednostki. Żeby to zobaczyć, należy wejść na nasze miasto. I tutaj widzimy, że po lewej stronie mamy trzy takie oddzielne elementy. Pierwszy element to jest wzrost, drugi to jest trening, szkolenie i trzeci to są projekty takie administracyjne. I to jest tutaj inaczej niż w innych grach cywilizacyjnych, gdzie na przykład budowanie jednostek, na budowanie jednostek potrzebne jest na przykład punkty produkcji. Tutaj czegoś takiego nie ma. I to trzeba sobie powiedzieć bardzo jasno i głośno, że właśnie tutaj takich rzeczy nie ma. To jest troszkę inaczej zrobione. Wydaje mi się, że nawet ciekawiej jest zrobione.
Po pierwsze, żeby budować nowego osadnika, co jest w tym momencie ustawione standardowo, albo żeby zrobić nowego budowniczego, albo zrobić skauta, albo zrobić taką milicję e, miejską. Do tego potrzebne są punkty wzrostu, czyli też nie punkty żywności, które też tutaj są, ale są punkty wzrostu. I punkty wzrostu dostaje się, tutaj jest napisane, bazowa wartość jest osiem, przez to, że miasto jest przyłączone do szlaku handlowego, a to jest związane z rzekami znowu, jesteśmy nad, nad rzeką, powoduje, że dostajemy dziesięć punktów wzrostu. I na początku dobrze tych punktów wzrostu mieć dużo, żeby zwiększyć ilość tych punktów wzrostu, na przykład można wybudować spichlerz. Jak to się robi taki spichlerz, to e, musimy zobaczyć, czy w ogóle możemy robić spichlerze. To jest wszystko w technologii znów. Także to jest pierwsza sprawa. Mamy na razie tego, tego dziesięć. Taki settlers potrzebuje takich punktów osiemdziesiąt i, i każdy kolejny jest o dziesięć tych punktów wzrostu droższy. Później, jeżeli byśmy chcieli robić jednostki, trenować jednostki wojskowe, potrzebujemy do tego punkty treningu, którego mamy w tym momencie osiem jako bazowa wartość. Taki warrior, czyli taki e, wojownik, potrzebuje sześćdziesiąt takich punktów, czyli potrzebujemy osiem tur, żeby takiego wojownika zrobić. Później mamy projekty takie administracyjne, których w tej chwili mamy trzy różne. Przez to, że gramy Grecją, mamy jeszcze olimpiadę dodatkowo. Dostajemy bazowo osiem takich punktów i wtedy możemy robić znowu takie rzeczy. To jest, jeżeli chodzi o budowanie rzeczy w mieście. Poza tym, jeżeli chodzi o budowanie ulepszeń, do tego są nasi workersi, których mamy dwóch, właśnie z powodu tego, że mamy tą rodzinę specjalną, która dała nam tego workersa. Tutaj trzeba nadmienić, że ten workers jest tylko na pierwsze miasto, bo takie rodziny, każde miasto może dostać nową rodzinę, może być taka sama rodzina i wtedy dostaje tego workersa tylko ta pierwsza, to pierwsze miasto. Wejdziemy sobie tutaj na naszego budowniczego i tutaj widzimy kolejne rzeczy, które możemy budować. To jest tutaj po lewej stronie. Gra nam też podpowiada, co możemy zrobić. Możemy zbudować farmę i możemy zbudować kopalnię.
I to są dobre podpowiedzi. Można w te podpowiedzi iść. Tu jest jeszcze trzecia możliwość, żeby wybudować Odeon, który zwiększa nam kulturę. Wydaje mi się, że na początku zrobienie farmy jest dobre, ponieważ teraz spojrzymy sobie jeszcze raz. O, też ciekawa rzecz, o której teraz powiem. Kliknąłem przez przypadek, nie chciałem tego zrobić, on poszedł w tym miejscu. Każdy ruch można wrócić. Tu jest taki undo przycisk i patrzcie, wraca sobie bez żadnego minusa. Teraz tak, spójrzmy tutaj na górę. Jakie mamy surowce? Po pierwsze złoto. Złoto jest bardzo ważne w tej grze. Za złoto można kupować prawie wszystko. Druga sprawa to jest um, żywność. Żywność jest potrzebna na przykład do utrzymywania jednostek, ale żywność jest też potrzebna, jeżeli byśmy chcieli zrobić nowego settlersa. siedemdziesiąt pięć żywności kosztuje kolejny settlers. Także do tego będzie nam to potrzebne. Tutaj jest też opisane, że mamy w tej chwili pięć jednostek, trzy jednostki i te trzy jednostki zabierają nam już pięć żywności. Dlatego dobrze by było się zatroszczyć o to, żeby ta żywność była. Druga sprawa to jest żelazo. Później mamy kamienie, też bardzo ważne, szczególnie do budowania cudów świata. Później em, drzewo, też ważne. I później mamy rozkazy. Rozkazy to jest najcenniejszy surowiec w tej grze, ponieważ bez rozkazów nie można nic w tej grze zrobić. Każda akcja, która jest wykonywana w grze, potrzebuje rozkazów albo rozkazu. O tym zaraz powiemy. Poza tym mamy tutaj, tak jak standardowo w grach cywilizacyjnych, mamy naukę. W tej chwili dwanaście dostajemy nauki. Poza tym mamy punkty administracyjne, które są potrzebne do wykonywania tych tutaj w mieście właśnie tych projektów administracyjnych, ale też potrzebne do wielu innych rzeczy, na przykład do zmieniania praw i tak dalej. I mamy tutaj też te punkty treningu, które są znowu związane bardziej z militarnymi sprawami. No i tutaj mamy surowce luksusowe. Teraz powiem kilka słów o rozkazach. Rozkazy są tutaj zaznaczone, to jest nasz władca. I ten władca ma właśnie w tym momencie jeszcze siedem rozkazów. W przyszłej turze będziemy mieć ich dwanaście. Także mamy siedem rozkazów.
I to oznacza na przykład, że jeżeli byśmy chcieli przejść tutaj i założyć tą farmę, którą nam proponują, będąc tutaj na tym polu pozostanie nam już tylko pięć rozkazów. Czyli dwa rozkazy stracimy na to. Zrobimy to, przejdziemy. Widać, że nam tutaj spadło do pięciu i możemy kliknąć sobie tutaj na wybuduj farmę. Ta farma da nam szesnaście żywności na turę i do tego da nam przez to, że tutaj jest specjalna ta, ten surowiec barley, dostaniemy dwa punkty wzrostu, który nam będzie potrzebny na przykład do zrobienia kolejnego osadnika szybciej i tak dalej. Także te punkty wzrostu, o których mówiłem na początku, są ważne, to są dokładnie tutaj. Mamy dziesięć, będziemy mieć ich dwanaście. Także tyle, jeżeli chodzi o te, o te rzeczy. Poza tym te rozkazy dobrze jest zwiększać. Żeby je zwiększyć, potrzebne są punkty legitymacji. W tej chwili mamy tych punktów czternaście. Każdy punkt legitymacji dodaje zero przecinek jeden rozkazów, czyli dziesięć punktów legitymacji zwiększy nam ilość rozkazów o jeden. To jest dużo. To jest dużo. O te każdy punkcik um, rozkazów trzeba mocno walczyć, no ale tak to bywa w tej grze. Kolejną rzeczą w tej grze to jest rodzina królewska. Żeby sobie zobaczyć, jak to wygląda w tym momencie, należy kliknąć tutaj na, ten, na tą ikonkę i widać w tym momencie, że mamy króla, mamy królową. Król w tej chwili ma trzydzieści dziewięć lat, czyli nie jest już taki najmłodszy. Królowa też ma już trzydzieści dwa lata, czyli najprawdopodobniej nie będzie tutaj więcej dzieci. Może się jeszcze zdarzyć, ale nie musi. Um, po drugie, mają syna, który ma w tej chwili trzynaście lat, także jest jeszcze bardzo młody. I każdy, każda osoba ma naprawdę dużo, dużo statystyk. Na początku najważniejszą rzeczą, którą należy sprawdzić, jest to, jakiego typu, jaki archetyp ma dany władca. To jest władca, który ma archetyp komandora i on ma tutaj napisane właśnie wszystkie te właściwości, które ten archetyp daje. Na przykład nasza żona jest Shemer i ona ma też swoje własne właściwości. Polecam naprawdę w czasie rozgrywki spojrzeć tutaj, przeczytać to i starać się zrozumieć. Jeżeli coś jest niejasne, albo na przykład chcemy wiedzieć, co oznacza commander, dokładniej. Albo inne rzeczy. Tutaj jest odpowiednia taka civilopedia. Tu jest commander, archetyp i tutaj jest wszystko ładnie opisane. Wszystkie rzeczy są zlinkowane, na przykład taki komandor może zostać generałem albo ambasadorem, co oznacza ambasador, jest tutaj wszystko opisane. Także wszystkie rzeczy, prawie wszystkie rzeczy można tutaj sobie znaleźć. Tego jest dużo, ale należy to znać. Poza tym bardzo ważna sprawa, co daje nam rodzina królewska, co daje nam nasz dwór królewski. I z czego składa się dwór królewski? Dwór królewski składa się z tych osób, które są tutaj zaznaczone. Jeżeli wejdziemy na tą, na tą koronę, razem z królem. Król tutaj nie jest zaznaczony, ponieważ król jest tutaj z lewej strony, czyli w tej chwili mamy trzy osoby, które są na dworze królewskim i te trzy osoby dają bonusy do tutaj tych wszystkich rzeczy, które mamy na górze. Na przykład nasza żona daje tutaj, jest to wszystko napisane, jako as consort daje globalnie jeden przecinek dwa nauki. Ponieważ każda osoba ma w czterech kategoriach odpowiednie punkty. Pierwsza kategoria to jest mądrość, druga to jest charyzma, trzecia to jest dzielność, a czwarta to jest dyscyplina. Pierwsza wartość, im większa jest, daje więcej nauki do naszego globalnie, do całego królestwa. Charyzma y, do, y, dodaje nam punkty administracji. Jeżeli chodzi o, o punkty dzielności, to zwiększają nam te punkty treningu, a dyscyplina zwiększa nam punkty związane ze złotem. Zwiększa nam przychód złota w królestwie. Także dobrze jest, żeby mieć w tym naszym, na naszym dworze królewskim dużo ludzi. Im więcej ludzi, tym więcej bonusów dostaniemy. No chyba że są słabi ludzie, którzy mają dużo minusów. I na sam koniec powiem jeszcze tylko o naszych skautach. Mamy w tej chwili tutaj dwóch skautów. Oczywiście należy sprawdzać, co mamy w otoczeniu. Tutaj jest kolejne miejsce, gdzie możemy wybudować drugie miasto. Tu jest inaczej niż w innych grach cywilizacyjnych. <clears throat> Miasta można tylko budować w wybranych do tego przez grę miejscach, tak jak tutaj city site musi być, wtedy można wybudować tutaj dane miasto. Ale może tylko taka mała wzmianka, naszymi skautami możemy zbierać surowce właśnie z takich specjalnych miejsc. Harvest Lavenda Dostaliśmy tutaj w tym przypadku dziesięć kultury. I jeszcze powiem tylko jedną rzecz, <clears throat> jeżeli chodzi o, o miasta. Miasta mają ludność również. Ta ludność może być zamieniana na specjalistów później. I wzrost ludności zale-, zależna jest od tego wzrostu tutaj, ale jeżeli tworzony jest tutaj settlers, albo worker, albo scout, albo milicja, to wtedy nie wzrasta nam ilość ludzi. Dopiero jak robimy inne rzeczy, to jest odblokowane i te punkty dziesięć przechodzą na wzrost ludności. Pierwsza, pierwszy punkt ludności jest osiągnięty po stu punktach wzrostu. Później mamy tutaj kulturę. Kultura jest bardzo ważna tutaj w tej grze. Ona daje nam punkty zwycięstwa po pierwsze, ale daje nam też dostęp do lepszych budynków w mieście, które są bardziej wydajne. I później trzecia rzecz to jest niezadowolenie. Należy na tym też uważać, ponieważ daje nam minusy do rozwoju. Poza tym tutaj mamy możliwość od razu przyporządkowania, przyporządkowania gubernatora i możemy tutaj wziąć naszego króla. Niniejszym w zasadzie tutaj taki setup startowy został ukończony i możemy na razie spokojnie czekać na to, co się wydarzy w naszym królestwie. Dziękuję Wam za uwagę. Cześć, ciao, pozdrawiam i pa pa.